To dzisiaj taki mega szybki, banalny test. Yy, nawet nie wiem, za ile to kupiliśmy.
Nie wiem.
Ja też nie pamiętam. Jakieś grosze, no na pewno poniżej pięciu złotych, bo inaczej byśmy nie, nie kupili. Kot już myśli, że to saszeta, więc już przyszedł. Balony na wodę. Eee, no i tyle od nas. Co? <laughs> Otwieramy i działamy. Odkładam mikrofon. Kaja! Chodź!
Twój kolor. <laughs>
Co to za rozmiar?
Ciekawe, czy to się w ogóle da, <laughs> da nadmuchać.
Nadmuchać jak nadmuchać, mnie to przecież miało się... Teraz już rozumiem, bo tam w którymś, w którejś tej, w którymś ogłoszeniu było tak, że jakieś takie rurki były do tego.
Lejek by się przydał. Prędzej pęknę niż to nadmucham.
<laughs> Nie no, to jest jakiś żart. To, to przecież to, <laughs> to nawet założyć się nie da. Nie no, <laughs> jak oni sobie to wyobrażają? Jest co, jedyne co mi przyszło do głowy to strzykawka, no ale to...
Lejek.
No lejek, poczekaj. To lejek to może znajdę. No ale zobacz mój lejek. Mam za duży lejek.
Nie ma.
No, <laughs> to jest prezerwatywa na lejek, a nie.
Nie leci.
No nie dziwne, że a co, co ma pchać?
Dlaczego nie leci?
Co tu mamy czekać, aż co doleje, żeby większe ciśnienie było?
Nie, to chyba tak to nie. Poczekaj, a... No nie no, zobacz.
Patrz. Patrz i mamy. Tylko weź to teraz.
Musisz zawiązać, bo to... A weź mi ten.
No nie mogłem, ja nie mogłem, nie dałem rady. Masz, to ty wiąż to.
No poczekaj. Masz swój? W sensie mój? Może to tak. <laughs> Nie tak. Już pękł? Czy co? Nie, spadł, tak? O.
Ale trzeba przyznać, że są elastyczne.
Tak?
Mhm.
To ja już popsułam.
Aha! Bingo! Masz telefon przy sobie? Nie masz, bo nagrywasz.
Nie mam, bo...
Odbiło się i tam poleciało.
Nie rzucaj balonami z wodą w domu.
No, musiałem spróbować chyba, nie? No. Że jak coś, to powiem, że to wszystko ty. Od twoich pośladków się odbiło, mamy nagranie.
Nie, bo jest... Jest... Jest nagrane.
Dobra, ładujemy kilka. Idziemy zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Musisz mi zakładać nalejek. Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Nie no, da, da się to zrobić ogólnie. I bardzo wytrzymałe. Wbrew pozorom.
Tylko weź tu zawiąż supełek.
Tak, chyba naj, największą trudnością tego wszystkiego jest wiązanie.
Dobra.
Dobra, no jakoś jest.
Fajny. <laughs>
Jak te. Nie powiem co. <laughs> Chcesz mieć implanty?
No tak.
No.
Albo cojones.
Tak, kochane.
<laughs>
A daj kotu. Połóż na ten.
No i będziesz sprzątał.
Dobra, połóż. Połóż, po prostu połóż na ziemię. Kaja próbuje. No, no masz, masz zabaweczkę. No masz zabaweczkę, no, hop, hop, no masz. Masz, Kajusia, no. Ślicznie, no dawaj. Dawaj zabawkę.
Kaja, gdzie jest zabawka? Kaja, gdzie jest zabawka? Daj zabawkę. Kaja, daj zabawkę.
Tu. No, dawaj. Ślicznie, no, daj wszystko. Daj, daj, no. Dawaj zabaweczkę. No, pięknie, no, dawaj, dawaj. Ślicznie, daj, daj mi piłeczkę, daj piłeczkę.
Delikatnie.
Daj piłeczkę, no daj piłeczkę. Dawaj piłeczkę, Kaja. Dawaj piłeczkę. Daj piłeczkę, daj, daj. Daj piłeczkę, no daj, daj mi. Siad, Kaja, siad, siad. O, tak przerzuciłem pewnie, że teraz ciężko ci będzie nagrać. O, szkoda, że nie nagrałem. Kai się rozerwało.
E.
Ale takie małe, bardzo fajne.
Tak, ale sprzątnij tamtą.
A, dobra, to ja idę sprzątać. My napełniamy kilka. I idziemy się bawić, tak?
Tak.
Ale fajna opcja. Na przykład włożyć komuś.
Co tam, Kajusia? Gdzie masz piłeczkę? Co? Gdzie piłeczka? Gdzie masz piłeczkę? Patrząc po minie, Sylwia jest mega szczęśliwa. Pokaż plecki. Luz, dobrze jest.
Dzięki.
Nie ma sprawy. Dobra, to idziemy na dwór z tym? Kilka razy.
Teraz chcesz iść na dwór?
No. No dobra. Zostaw. Zostaw. Kaja, tu. Mamy.
Mamy.
Balon do rzucania z wodą. Woda cieplutka, przyjemna. Kaja, Kaja, Kaja. <laughs> Zdziwko, tak? Zdziwko? Dobre. Ale pokaż, pokaż, nic tam w pyszczku nie zostało? Nic nie zostało, dobra. Jeszcze raz? Kaja. Nie, no Sylwia to chyba nie, co? Idziemy rzucać, Kajusia? Idziemy rzucać? A rzucimy piłeczkę. Tu masz piłeczkę. Dawaj piłeczkę. Dobra. Dawaj. Przyjmuję sprzęta. Oddaję. Pyk. Pyk.
Co?
No już tutaj uważaj tylko, że ja mam telefon, nie? Jeden i drugi, więc żebyś czasami we mnie nie rzuciła.
A, i dlatego wziąłeś. A wyjmiesz telefon z kieszeni?
Nie, nie wyjmę telefonu z kieszeni, mamy jeszcze ten.
To w co mam wrzucić?
No w drzwi na przykład. W ścianę, w cokolwiek. No! Ale rozbił się. No.
Tak.
Rzuciła we mnie i, i wtedy się rozbił, ale trzeba pokazać, jak się rozbryzguje, a nie.
No ale to ja muszę coś trafić.
No to idziemy w tą, w płot. No wiem, że będzie ci ciężko. A trafisz ten płot?
Nie, nie trafię w ten płot.
No zobaczymy.
A gdzie on jest? Gdzie on jest?
Na bank nie trafisz. Nie, no poszło.
A, fajnie.
Fajny, no naprawdę fajny. Zaraz sprawdzimy cenę i jeszcze powiemy parę słów o tym.
Słuchajcie, sto sztuk, balony na wodę, świetna zabawa, koszt trzy złote. Także polecamy. Oprócz wody można tam dać barwnik spożywczy, żelatynę, cokolwiek. I się po prostu bawić.
No polecanko bardzo. Także subskrybujemy, lajkujemy, klikamy dzwoneczek i polecamy bardzo.
Udostępniamy, komentujemy i oglądamy.
Do zobaczenia. Hej.